No, mamy godzinę czternastą czterdzieści osiem. No, kiciulki, już jest po obiedzie. Były pulpety z ryżem. A wam co? Macie jedzenie w bocianówce, mokre i suche. <clears throat> A wam się zachciewa obiadu. O. Gacuś, wstań. Gaculek. No, zebrały się cztery. cztery. No, kochani, pogoda jest paskudna. Wieje wiatr. Ostrzeżenia na, na smartfony przychodzą, że wichury dzisiaj będą w dzień i w nocy. Kicie, Gacuś, wstawaj! O Jezus Maria! Gaculek! <clears throat> A to pieszczoch pana Michała. Pieszczoch, Szramek i mamuśka. Kicie, kicie. Nie ma już. Już po obiedzie. Pulpet był. Gacuś, nie idź. Idźcie do bocianówki. Tam ciepło. Nie wieje, sucho. No. Szramek. No, uparły się, że będą szły. Ale uparły się, że im coś dam, a ja im nic nie dam. Bo nie mam. Saszetki, wszystko jest w bocianówce. Tam dostają. No, i idą. Idą, jeden z pałą, drugi z dzidą.
No wiatrzysko takie, że roboty na dachu przerwano. Zakaz prac na wysokości. Jak jest wiatr, a jeszcze szczególnie jak są porywy, jest niebezpiecznie. Może zdmuchnąć człowieka z dachu. Nie Szramek? No. Gacuś, idź. Idź do Bocianówki. No nie chcą iść. Taka brzydka pogoda. Pół godziny temu jeszcze mrzało, czy mżyło. Także mokrawo było. No. No idźcie, idźcie. Szramek. Ja idę do siebie. Na oddział. Papa, Szramek. No chcesz iść?